Mexicano. trzy złote. To chuj ci w dupę i kamieni kupę, zabieram całą kasę z dzisiejszego lajta, a ty będziesz suchy chleb wpierdalał i nawet odwagi nie masz, żeby długo zatrąbić, bo się wieśka boisz, chamie jebany, zatrąb i pokaż, że masz jaja.
Pablo, on wiem, że Meksykano skasował mi wszystkie kesz. Major, ten, Mexicano, weź z powrotem te pieniądze włącz na konto. Bo ja cię załatwię, że ty kurwa całkiem nie będziesz nagrywał nic. I chuj. To się zakończy. Tylko druga sprawa. W kurwę jebany dziadzie. Pierdolony białostocki. Czy chuj wie skąd ty jesteś? Jak ty możesz się wpierdalać do kogoś innego? Że źle, że ja zarabiam, a ty nie? Chuj ci w dupę i kamieni kupę. Mexicano, jeżeli jesteś na kanale, to tego i będziesz się wpierdalał, słowo honoru. Policja będzie tam u ciebie na miejscówie. Tak załatwię cię. Nie będę patrzył, że ty bajer puściłeś, że lajtopa masz mego. Bo wiem, że tego nie masz. A czemu mi teraz konto wyczyściłeś, to zobaczymy.
Mexicano T V. trzy złote. Już mam całą kaskę cwelu, zaraz się z Sucholaskim i Krzysztofem widzę w ratuszu na Popijawie, będzie wódeczka i panienki, przyjść za godzinkę i padnij na kolana, błagaj mnie, to może ci oddam kasę, ale najpierw naszczam ci na ryj.
Pocałuj się w dupę i za trzy złote. Weź się kurwa nażryj, ty chamie jebany. Bo to dla mnie jesteś, wiesz co? Ostatni chuj Polski. Tak jak powiedziałem, to dla, dla Koniowała. To samo i ty będziesz. I także kurwo, żadnych lajtów nie będę robił. I będziecie zadowoleni.
Mexicano. trzy złote. Już masz zero na koncie, zabiorę ci pieniądze i nic mi nie zrobisz.
A zobaczysz, że ci zrobię. I to jakby nie patrzył. The best style goes.
Ujebany jak świnia, kurwa. Jeszcze, kurwa, nawet nie zdajesz sobie sprawy, co mówisz i co robisz. Już tak ci mózg wyżarł, ty. Menelu jebany, ty. Kurwa. Kurwa, taczasz się przed kamerą jak, kurwa, jak piłka w pizdu. Taki napierdolony jest.
Mexicano. pięć złotych. Słyszałeś, co powiedziałem, Menelu? Nie ciesz się tymi pieniędzmi zbyt długo, bo znikną w ciągu sekundy, jak zdejmiesz garnek.
To pocałuj się w dupę i jaja zobaczysz. Zejdź mi kurwa z ekranu, Belzebubie.
Meksykańcu, zejdź! Nic nie będzie opowiadał. Zamknijcie te konto.
To Paweł zablokował.
Ale kurwa ginie z konta.
Paweł zablokował. Jak może ginąć? Jak Paweł zablokował, to jak może ginąć? No co to? Paweł zablokował, to nie ma, nie, nie ginie chyba.
Ginie, bo Belzebub się wpierdala. Dobra, skasujcie tego niebieskiego. To będzie ciekawsze. I chuj.
Mexicano T V. trzy złote. Jeszcze coś kurwa zaczniesz do mnie pedale, to puszczę dalszą część tego reportażu, a tego byś kurwa nie chciał, jebany brutasie, uważaj, nie wiesz z kim tańczysz brutasie i pochowaj w końcu brata, bo aż koroluchy się debest.
Meksykanie, ty homoncie pierdolony. Brat żyje non stop i będzie żył. Na pewno nie będzie, nie będzie do ciebie przychodził w odwiedki. No a za trzy złote dzięki tobie i cię obciążę. No jak się wstajesz?
Mexicano T V. trzy złote. Janek, ty chuju alkoholiku, całe konto ci teraz czyszczę, Sradek już zainstalował program na twoim komputerze, żadnych pieniędzy dla ciebie nie będzie. Wpadajcie do mnie na lajta, Mexicano jest jeden. Janek, ty cwelu alkoholiku.
Dobrze, dzięki za trzy złote. A Meksykano niech się trochę zastanowi, co robi. Jak nie, to jutro będę, będzie na komendzie. Tak jak był ostatnio paręnaście miesięcy, taki może być jutro. Także on niech dla mnie konta nie czyści. To jemu to radzę. Jemu zazdrość to bierze, że ja zarabiam, on nie zarabia? To nie wiem.
Sławek z Bielska Białej. trzy złote. Panie Janku, od dawna widziałem, że jest coś nie tak, bo wysyłałem donaty, a ich nie było na wizji. Panie Janie, próbuję wysłać panu sto tysięcy złotych na nowy magazyn, ale Mexicano blokuje te donaty i nie dochodzą. No trudno.
No, mówi się trudno. Żyje się dalej. A niech Meksykano sobie weźmie na pogrzeb. Albo na trumnę. Może będzie miał lepszą. Tylko mnie trochę to denerwuje.
Że takie, takie poważne pieniądze ma zamiar przejąć.
Zostaw moją rodzinę w spokoju, ty pedale. Kurwa, rżnąłeś swoją matkę i o tym wiesz. I ludzie o tym wiedzą. A mi coś coś mówisz o mojej rodzinie i w ogóle ty miałeś nawet proces za to.
Mexicano. pięć złotych. Janek i Wiesiek rżnęli Teres. Jak was spotkam na moim rejonie, to dostaniecie wypierdol. Ty wieśniaku pierdolony, złodzieje kradną mieszkania, karaluchy macie, a plus kwy wam z dupy wychodzą.
Dobrze, dziękuję za pięć złotych. Meksykanie. Oj, Meksykanie, Meksykanie. Co ty odpierdalasz, to ja już nie wiem. Cię chyba koniował naprowadził. Albo razem uprawa- uprawiacie seks, kurwa, chyba stojący.
Janek razem z majorem za twoje pieniądze jutro jedziemy w podróż poślubną do szpitala psychiatrycznego w Choroszczy. Majorek będzie wylizywał dla mnie parabole z rodzynami. Jeszcze raz dziękuję za dwa tysiące.
Cię kurwo zjem. Słowo honoru. Jesteś dla mnie ostatnim P w Polsce i nawet nie startuj na prezydenta, bo nie wystartujesz. Bo jesteś za głupi. A że to, że jak krzyczysz, że dwa tysiące skasowałeś, bo jak widzę po liczniku na, na lajtopie tu tego, to niech ci kurwa gardłem to wylezie. Łajzo chodząca ty kurwo Polska. Cię kurwa załatwię. Słowo honoru. Cię teraz dzieciaki załatwiali. Tu tego. A ty z samochodem na mieście przynajmniej do tego swego pierdolonego sklepu nie dojedziesz. Bo cię kurwa przy sklepie złapię i łeb kręcę. Tak będzie na ochrzczone.
Nie. Kasa jest, podana ile jest. Kasa.
No ile?
No co? dwieście dziewięćdziesiąt osiem, sto dziewięć i, i trzydzieści trzy zero dwa.
No to na górny.
I na dole jest sto dziewięć złotych. A na górze jest dwieście dziewięćdziesiąt trzy.
No. dwieście,
Ja pierdolę.
trzysta, trzysta, prawie czterysta osiemnaście złotych. Jest. Kolego.
Jarek Andrzejewski Mexicano. trzy złote. Ale z was łosie i korole są skurwysiny, macie trzy mieszkania i chcecie ukraść kolejne złodzieje jebane. Życzę Teresie Korol, żeby umarła na raka, a Jankowi życzę, żeby go czarny w tyłek wyruchały. Wiesiek to P D Z I O.
Ty, Meksykano. Dzięki tobie za trzy złote, a ty weź się odpierdol od całego tego. Całego lajtopa i tutaj nikt się nie wpierdalaj w interesy. Nie twoje, to się nie wpierdalaj. Masz swoje, rób swoje. To i to je zapłać, może.
Mexicano T V. trzy złote. Janek chuju złamany przesadziłeś. Od dziś mamy wojnę. Jak spotkam cię na swoim rejonie, to wpierdolę cię do hasioka, tak że własne jaja zobaczysz. Zaraz nagram lajta na twój temat, jak mieszkania wyłudzasz i jak Teresa oszukuje.
Chodź, mówię ci, ty.
Dzięki za trzy złote.
Siądę ci mówię i, i
To tego Meksykanie.
Co?
Tylko że e, ja żadnych mieszkań nie, nie wyłudzam.
Powietrze.
Bo to jest mieszkanie po ciotce i do tego. Także ty się nie wpierdalaj w te sprawy. Chcesz być w sądzie, to będziesz w sądzie. Ci załatwię taką robotę, że będziesz chodniki zamiatał.
Mexicano Mexicno. trzy złote. Wiesiek zniszczę cię, pokażę te filmy wszystkim, jak wyłudzasz z mamą mieszkania, jesteś oszustem, Wiesiek oszust kłamca, Wiesiek kłamie, oszukuje, kradnie, Wiesiek chuj kłamaka i jak mnie wkurwisz, to cię odholuję złodzieju z wąsem.
Dzięki za trzy złote, a ten wierszyk to do śmietnika, a jak nie, to zanieście go kurwa do grubasa. Jak z grubasem trzymasz spółę, to zanieś go. Ja nie mam zamiaru. Dzięki za trzy złote. Meksykanie.
Mexicano. trzy złote. Janek kurwa jeszcze raz powiesz, że ci pieniądze zabieram, to wpierdol pod zodiakiem masz alkoholiku jebany, z Wieśkiem też w cztery oczy porozmawiam za obrażanie mnie za taką gadkę, dziś zabieram cała kasę z lajta i chuj mnie obchodzi.
To zabierz kurwa całą kasę, a ty w pierdol dostaniesz też. Nie martw się. Ja może jesteś ty taki bogaty.
Pod zodiakiem.
Mexicano T V. trzy złote. Janek, ze wszystkich twoich lajtów mam już ponad dwa tysiące pięćset złotych. Już nie muszę robić lajtów, bo ty durniu robisz, a ja wygodnie siedzę sobie w domu, palę fajki i po trochu cię skubię.
Oj, mają... Meksykanie, Meksykanie. Skup, ile da się. Kurwa. Czy tobie to na życie wyjdzie? Aby ci tobie, żebym nie musiał tobie pogrzebu robić. I przynajmniej, no, pomnika. Od tego trzeba zacząć. Bo najszybciej tak ci tobie się skończy. No i nie problem, że ty skasowałeś dla mnie te dwa tysiące.
Mexicano T V. trzy złote. Janku, ty gorszony alkoholiku, jak dobijesz pięćset złotych, to wtedy kas zapierdolę, bo na razie to jaki z grosze masz. A wtedy ci garnek nie pomoże.
Dobrze, Meksykano, nie martw się. Ale jeżeli zapierdolisz, to nie wiem. Także tam na ulicy się chyba nie pokażesz. To ci mogę zapowiedzieć od razu zawczasu. Ja będę kasował do dwudziestej drugiej. No jak to chcesz? Zobaczymy, kto będzie miał większą kwotę, a kto będzie miał mniejszą.
Sejtem. trzy złote. Janku, Konon i Mexicano robią właśnie lajta, na którym chwalą się pieniędzmi, które zabrali z twojego konta. Mówią, że masz zadzwonić do Knura, to ci oddadzą. Zabrali pięćset pięćdziesiąt złotych. Dzwoń do Knura, dzwoń do Knura, dzwoń.
A niech zabierają, niech zabierają wszystkie. Chuj mu w dupę.
Majo tak się napił, myślał, że, że u Knura, że to kiełbasa, to laska była. Ciągnął tak jadł mocno.
A, a niech biorą wszystkie. Chuj mu w dupę. Ja zaraz zobaczę. Urodziny macie imieniny.
Mexicano. Trzy złote. Zabrałem całe twoje pieniądze. Spójrz na licznik, ha ha ha. Mexicano pozdrawia.
Meksykano, jesteś ostatnim chujem Polski. Tak jak kurwa Grubas. Tak samo i ty. Jeżeli tych pieniędzy nie zwrócisz, to chuj cię strzeli na mieście. A cię ludzie znajdą.